Dzisiaj na obiad zrobię kurczaka w potrawce. Bardzo smaczne danie. Tu już mięso mam przygotowane. No w zasadzie wszystkie składniki mam przygotowane. Tu na wiórki potarłam marchew, seler, pietruszkę. Tutaj mam pokrojoną porę cebulę, natkę pietruszki. Tu mam wyciśnięty przez praskę czosnek. Ziemniaki też będą oddzielnie gotowane, już są też przygotowane do gotowania. Także to danie będzie bardzo szybko. Najpierw podsmażę oczywiście mięso, a później będę dusić w-, razem z nim wszystkie warzywa. Podleję niewielką ilością wody i będę dusić. Jak ja, ja kiedyś robiłam to danie jako jednogarnkowe, ale wtedy już w piekarniku razem z ziemniakami. Też tak można, ale dzisiaj będą ziemniaki oddzielnie. Oczywiście później, już jak będą, już mięso z warzywami będzie, y, miękkie, dodam łyżkę śmietany, tak żeby taki sosik był. No tak mi dzisiaj zapachniało takim obiadem i taki dzisiaj właśnie sobie przygotuję. To oczywiście już <laughs> będę miała na dwa dni, bo tu tego sporo jest. No ale tak sobie gotuję, że już jak ugotuję, to już robię jakąś tam większą ilość, żeby mi na te dwa dni, nieraz i na trzy wystarczyło, w zależności co gotuję. Cóż, biorę się do dzieła. Mięso podsmażam z jednej, z drugiej strony. Później dodam warzywa, też troszeczkę podsmażę. Podleję wodą, gorącą wodą i będę dusić. Cebula i por. Teraz dodam resztę warzyw. Chcę, żeby mi się tak chwileczkę podsmażyła cebula razem z tym mięsem.
Dodałam marchewkę, seler i pietruszkę. I te warzywa wchłonęły ten tłuszcz, który był z wytopienia się mięsa, ale nie podlewamy już niczym. Za chwileczkę podleję gorącą wodą, ale tak jeszcze troszeczkę przesmażę te warzywka z tym mięsem i pod przykryciem będę dusić do miękkości. Dopiero pod koniec dodam natkę, dodam wyciśnięty czosnek, tak żeby nie stracił tego aromatu. Podlałam wodą. Jak woda wyparuje, to, to doleję. W każdym bądź razie będę na wolnym ogniu yy, dusiła do miękkości mięsa pod przykryciem. No i danie jest gotowe, ależ pyszny ten obiad. Warzywa, mięso z kurczaka w sosie takim warzywnym. No i do tego jeszcze ogórek kiszony. Smacznie to wygląda i jeszcze smaczniej. Jeszcze jest smaczniejsze, smakuje rewelacyjnie. Biorę się do jedzenia. Dzisiaj zmiana pogody bardzo. W tej chwili jest czternasta, jest dwadzieścia dwa stopnie. Tyle odczuwalne. Najzimniej ma być od szesnastej, dwadzieścia jeden stopni, ma spadać temperatura i zachmurzenie sto procent. Ma dopiero padać od szesnastej. W prognozie, a to już, już, już pada. Także muszę zaraz zabrać pranie z balkonu, żeby mi nie zmokło. Pochmurny dzień, naprawdę dzisiaj pochmurny, także weekend się nie, nie zapowiada słoneczny. No i buźka w raporcie smogowym na żółto, czyli umiarkowana jakość powietrza. Ale zimno nie jest, naprawdę jest przyjemnie. Ten deszczyk zrosi wszystko, opłucze. Dzisiaj trochę później opisuję Wam pogodę w moim mieście, ale tak jakoś mi zeszło. Byłam zajęta. Miłego weekendu Wam życzę. Jakie rześkie powietrze po tym deszczyku. A ja chciałam zasięgnąć Waszej opinii i rady. Mianowicie, co z różą? Z dalszymi losami róży. Bo czy, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale to już ciągnie się dłuższy czas, ta nasza opowieść. No i nie wiem, czy zmierzać do końca. Oczywiście yy, nie tak z dnia na dzień, tylko odpowiednio przygotowując Was.
Czy chcecie, żeby jeszcze ciągnąć, bo różne wydarzenia mogą się przydarzać, jak to w życiu. Można ciągnąć różne wątki, ale czy to nie będzie zbyt nudne już dla Was? Także dajcie mi znać, żebym wiedziała, jak właśnie ustawić to wszystko i czy, i czy rzeczywiście losy Róży po prostu zakończyć nie tak od razu. Parę odcinków by jeszcze było oczywiście. Odcinków, no nie odcinków, takich rozdziałów takich. Bo już tak myślałam, żeby po prostu pomału, pomału coś z tym robić. Coś trzeba będzie już pomału działać. Ależ fajnie się zrobiło. Ptaki mają raj teraz. Widzicie, tu sobie odnalazły się ptaszki. No i tak, właśnie chciałam Was o to zapytać. Bardzo czekam na Waszą opinię w tym temacie, na Wasze zdanie. Życie Róży, tekst Janeczka. Po smakowitym obiedzie panowie pożegnali się i każdy z nich ruszył w swoją stronę. Piotr sprawiał wrażenie zbitego psiaka, którego skarcił właściciel. Emil pomyślał, a dobrze ci tak. Jeśli nie szanujesz osoby, która oddała ci kilkanaście lat swojego życia, to musisz sobie teraz radzić. Irena to twarda sztuka, uśmiechnął się pod wąsem. Wracał do swojego ogrodu, który na pewno potrzebował plewienia i podlewania. Irenka była zmęczona podróżą i obecnością Piotra, na którą nie miała wpływu. Z mocnym postanowieniem wyeliminowania go ze swojego życia zdawała raport przyjaciółce. Wiesz, obserwowałam Emila przez cały turnus. On jest bardzo stabilny. Choć ma w sobie dużą dawkę humoru. Potrafi żartować, ale zna dobry smak. Nigdy nie przekroczył żadnych granic. Zawsze był szarmancki i bardzo rozsądny. Starał się bardzo, bym nie czuła się źle w obecności Piotra, a jednocześnie tak jakby mnie lekko adorował. Róża słuchała z lekkim uśmiechem i aprobatą, bo doskonale rozumiała, co przechodzi przyjaciółka. Irenko, tak sobie pomyślałam. Może to byłaby dobra zmiana, ale nie spiesz się. Daj sobie i Emilowi czas. Co się odwlecze, to nie uciecze. To taka moja jedyna rada w tej sprawie.
Więcej nie będę się wypowiadać. Myślę, że mnie dobrze zrozumiesz. Tak, dziękuję ci za, za wyrozumiałość i dobre serce, Różyczko. Irenka wiedziała, że to płynie z serca i rozumu, a nie ze złośliwości i zazdrości. Wieczór minął im na pogaduchach i wspominkach wakacyjnych. Tymczasem w domu Stanisława rejwach, bo sprawy miłe znów związały się z problemami zdrowotnymi. Tym razem chodziło o Elę. Były problemy z ciążą, jakieś zagrożenie utraty. Lekarz zalecił dużo odpoczynku. Dostała zakaz forsowania organizmu, więc została przez rodziców wyeliminowana ze wszystkich prac domowych. Ma odpoczywać, niczym się nie martwić. Na tę wieść Stanisław zmarszczył czoło. A już miało być tak pięknie. Myślałem o podróży poślubnej, a tu znów pod górkę. Nie możemy jej tak zostawić, mimo że jeszcze nic nie powiedział Iwonce, to jakoś tak czuł, że jakieś fatum wisi nad jego rodziną. Tekst Maria. Róża w okresie rekonwalescencji przeczytała wszystkie zaległe książki. Od jakiegoś czasu kupowała książki, odkładała na później. I teraz przydały się. Miała zajęcie i wypełniony czas. Uwielbiała czytać. Tak było od zawsze. Ale teraz z wiekiem przybyła niesforność myśli, trudność w skupieniu, a tym samym niemożliwość w przyswajaniu tekstu. Wie, jaka tego jest przyczyna. Myśli o wielu rzeczach naraz i stąd taki efekt. Ale znalazła na to sposób. Skupienie, uwaga i efekt jest zadowalający. Właśnie kończyła kolejną książkę, gdy zajrzała pani Hania i zapytała. A może teraz pani coś zje? Zgodziła się. Zostało sporo z wczorajszego gościnnego obiadu, więc będzie jadła to, co jest, a były same smakowitości. Irenka jeszcze odsypiała. Postanowiła jej nie budzić. Wyśpi się, sama przyjdzie do nich. I tak się stało. Zaledwie o tym pomyślała, a tu Irenka zagląda do kuchni. Dzień dobry, obudziły mnie te zapachy. Już pani Haniu, jak coś pani ugotuje, to drażni nozdrza. Takie aromaty. Pani Hania zadowolona powiedziała, już za chwilę podam.
Więc ja zmykam do łazienki, powiedziała Irenka. Zrobię się na bóstwo i wracam do was. Irenka była w dobrym nastroju. Róża uśmiechnęła się i powiedziała: Ojej, to zrobisz nam tu konkurencję. Pani Hania zachichotała. Jak ja lubię tu przychodzić, powiedziała. Róża uśmiechnęła się i powiedziała: Jakie to miłe z pani strony, pani Haniu. Pani wie doskonale, jak poprawić humor. Chociaż tak obiektywnie przyznaję, dzisiaj nie jest źle. Irenka nas rozśmiesza, pani mówi przyjemne słowa. Co za świat! Żyć nie umierać, dodała żartobliwie. Halo, już jestem. Irenka odświeżona, przebrana, zasiadła za stołem. Mnóstwo smakołyków jeszcze zostało. Ależ pani nas rozpieszcza, pani Haniu. Róża spojrzała w stronę Irenki i zapytała. Irenko, aż miło patrzeć na ciebie, uśmiechniętą i w doskonałym humorze. Czy jest coś, o czym ja nie wiem? Właśnie sama się dziwię. To jest dla mnie niezrozumiałe, ale czuję się jak odrodzona. Wszystko, co było, przeszło, minęło, a teraz jest nowa rzeczywistość. I cieszę się z tego, dodała. Sięgnęła po drugiego kotleta i powiedziała. Pani Haniu, pyszności pani przygotowała. Śniadanie trwało i trwało. Irenka miała niezły apetyt, a i Róża sporo przy niej zjadła. Pani Hania była zadowolona. O, to, to rozumiem, powiedziała. Pani Róża zawsze jadła jak ptaszek, a dzisiaj całkiem inna bajka. To mi się podoba, powiedziała, przynosząc zaparzoną w dzbanku herbatę. Zadzwonił telefon Irenki. To Piotr, powiedziała cicho do Róży. Słucham? Dzień dobry, powiedział. Mam do ciebie sprawę, czy moglibyśmy się spotkać na mieście? Chciałbym porozmawiać. A wiesz, odpowiedziała, dzisiaj nie mogę. Jestem w tak doskonałym nastroju, że nie mam ochoty na pozbawianie się tej przyjemności. Może kiedyś, ale jeszcze nie jestem pewna, czy tego chcę. Także w tej chwili nie powiem ani tak, ani nie. Miłego dnia i zakończyła rozmowę. Róża była rozbawiona przebiegiem rozmowy i jej szybkim zakończeniem. Mistrzostwo, Irenko. Zrobiłaś to w bardzo delikatny sposób, ale postawiłaś na swoim. Będzie tak, jak ty chcesz. I od tej pory musi się z tobą liczyć. Czy chce, czy nie chce. Brawo za styl i takt, dodała. Różo, ja wiem, jaki byłby przebieg tej rozmowy. On już się przygotował i z pewnością winę będzie szukał we mnie. Tego jestem pewna.
Gdyby ta rozmowa była od razu, byłaby spontaniczna, a tym samym wielce prawdopodobne, że byłaby prawdziwa. Teraz będzie wyuczona i wyreżyserowana, grająca na moich uczuciach, których już praktycznie nie ma. Ulotniły się jak kamfora. A poza tym ta rozmowa niczego już nie zmieni. Fakt się dokonał i nie ma odwrotu, dodała. No tak, Róża przytaknęła i powiedziała. To prawda. Piotr nie spieszył się z wyjaśnieniem, z próbą obrony. Jakoś tak dziwnie wziął to wszystko na przeczekanie. Zapachniało kawą. Pani Haniu, jest pani aniołem, powiedziała Róża, a Irenka dodała. Przecież mówiłam ci. I puściła do pani Hani oko. A czy ten wczorajszy serniczek to jeszcze się znajdzie? Zapytała. Jest, jest, już pokroiłam. Będzie w sam raz do kawki, dodała i poszła do kuchni. Wiesz co, Iwonko, ja myślę, że ta praca siedząca zaszkodziła Eli. Może jakiś ucisk? Może jakiś ucisk? To tak się wydaje, ale tyle godzin w jednej pozycji to ogólnie nie jest zdrowe, a cóż dopiero dla kobiety w ciąży. Zaniepokoił się. Nie martw się, Stasiu, wszystko jest opanowane, pod kontrolą. Ela otrzymała zwolnienie z pracy, także bądźmy dobrej myśli. Teraz będzie odpoczynek i dbanie o zdrowie. Już ja tego przypilnuję, zobowiązała się. Staś się uśmiechnął. No popatrz, już lepiej z tobą. Będziesz się opiekować Elą. A wiesz, że lepiej, powiedziała. Czuję poprawę. Te leki, które biorę, mają piorunujące działanie. Mam siłę, więcej energii i ogólnie czuję się lepiej, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. To dobrze, cieszę się bardzo, powiedział. Wracasz do zdrowia. Ciąg dalszy nastąpi. I tutaj ponawiam swoją prośbę o wyrażenie opinii, czy chcecie, żeby dalsze losy Róży były kontynuowane, czy pomału kończymy pisanie tej opowieści, która już trwa, no nie wiem dokładnie ile, ale dwa i pół miesiąca, jak nie więcej. Musiałabym posprawdzać. W każdym razie no już jakiś czas. Jakiś czas już to trwa, także wypowiadajcie się, jak wy to widzicie. Bardzo jestem ciekawa waszych opinii. Dziękuję za uwagę. Na razie.